Drugi sezon Ninjago Powstanie Smoków coraz bliżej, a my dzisiaj dostaliśmy kolejną zapowiedź. Może nie jest to zwiastun ani teaser, ale jednak tyczy się sezonu drugiego. Mamy tam między innymi wygląd dużego Raju, a także powrót niezwykle ciekawej postaci, którą fani bardzo lubili. Zaczynamy od sceny w Ninjago City, w sensie chyba w Ninjago City, wątpię, żeby to było coś innego, gdzie Lloyd wraz z Arinem walczą z mechanikiem, ponieważ ten przyprawił sobie jakieś metalowe macki i wygląda w nich jak doktor Octopus. Następnie mamy scenkę, jak Nya wraz z Zane'em gaszą pożar, no a Sora z małym Raju ratują dzieciaki z tego płonącego budynku. Jednak Raju jest już tutaj starszy, jest już tutaj większym smokiem niż był w sezonie pierwszym i widać, jak drastycznie zmienił się jego wygląd. Mniej więcej tak będzie prezentował się zestaw siedemset osiemnaście dziesięć Smoczątko Raju, który zobaczymy w marcu. Będzie on kosztował katalogowo siedemdziesiąt złotych i trzeba przyznać, że ten Raju wygląda tutaj naprawdę dobrze. Dostaniemy tam nowy odlew jego głowy oraz skrzydeł i tutaj możemy podpatrzeć, jak mniej więcej będzie się on prezentował. Mimo wszystko, jak na Raju, troszeczkę dziwny wygląd, w sensie wiecie, chyba za bardzo słodko tutaj wygląda, no nie wiem, ciężko mi określić. W każdym bądź razie jest to wygląd dobry, jako zestaw będzie się to prezentowało z pewnością super, jednak do Raju troszeczkę bardziej myślałem, że będzie wyglądał jak te poprzednie smoki, jakie widzieliśmy, ale i tak nie jest źle. A następnie mamy tą scenkę, gdzie Kai próbuje zdjąć z drzewa Fugiduffa, który tam utknął. Tak, moi drodzy, Fugiduf to kolejna poboczna postać, która powraca do Ninjago i zobaczymy ją ponownie. Zapewne wszyscy dobrze kojarzycie tą postać, jest ona bardzo znana i w miarę lubiana przez fanów, ze względu na to, że jest to taki typowy śmieszek, który zawsze sprawiał, że na naszych ustach pojawiał się uśmiech. Ja osobiście cieszę się z jego powrotu i mam nadzieję, że zobaczymy go również w samych odcinkach sezonu drugiego, a nie tylko w tej krótkiej zapowiedzi. I tak naprawdę to wszystkie ważne scenki, potem nie dzieje się nic ważnego, bo nasi bohaterowie tylko i wyłącznie tańczą. Mimo wszystko ciekawa, krótka zapowiedź i nie mogę się doczekać sezonu drugiego. Dajcie znać, co o niej sądzicie, a ja się żegnam i do następnego. Hej!